Szanowni Państwo, zapraszam do oglądania kolejnego odcinka cyklu wywiadów z absolwentami Liceum Ogólnokształcącego imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Strzelinie. Jak Państwo zapewne wiedzą, ten cykl wywiadów jest przygotowany z okazji osiemdziesięciolecia naszej szanownej uczelni. Moim Państwa gościem jest dzisiaj pani doktor habilitowana Barbara Kowalczyk, wykładowczyni na Uniwersytecie Wrocławskim na Wydziale Prawa. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Chciałbym zacząć troszeczkę inaczej, nie od wspomnień licealnych, ale od kwestii związanych z prawem. Czy prawo rzymskie, przedmiot, który jest na studiach prawniczych na pierwszym roku, to rzeczywiście nie do przejścia mega trudny przedmiot i tak zwany odsiewacz?
Z moich wspomnień nie wynika, że tak było, aczkolwiek powiedziałabym, że jest to trudny przedmiot, zwłaszcza dla tych, którzy wcześniej nie mieli łaciny w liceum. E, oczywiście jest łacina jako lektorat e, na pierwszym roku, e, no ale to jest też niezbędny przedmiot, także to, że, to, że studia są przez wielu kontynuowane, świadczy o tym, że można sobie z tym dobrze <laughs> poradzić, a jednocześnie no, daje naprawdę no, doskonałą bazę do tego, żeby, żeby kształcić się dalej w prawie, w naszej tradycji.
A czy kiedy pani była licealistką tutaj w naszej szanownej szkole, to miała pani język łaciński?
Miałam łacinę, byłam w klasie biologiczno-chemicznej. Oczywiście to nie, nie było jakoś sprofilowane na, na biologię i chemię ten język, ale miałam łacinę i to były bardzo lubiane przeze mnie lekcje.
A teraz zróbmy sobie taki ranking ulubionych przedmiotów licealnych. Numer jeden, numer dwa i numer trzy.
Numer jeden, numer dwa, numer trzy. Ja byłam w klasie, jak już powiedziałam, biologiczno-chemicznej, ale ostatecznie wybrałam zupełnie inny profil studiów, zupełnie inną dyscyplinę naukową też, więc muszę powiedzieć, że moim ulubionym przedmiotem była historia, bo też jej uczyłam się najwięcej ze wspaniałymi nauczycielami.
Mhm.
Nie tylko w liceum, ale także pani profesor Czachorowska przygotowywała mnie do egzaminów wstępnych i myślę, że wielu prawników czy wielu humanistów w ogóle zawdzięcza jej swoje przygotowanie do matury. To historia bym, postawiłabym historię na pierwszym miejscu i później języki obce bardzo lubiłam.
Mhm. Mhm.
Lubiłam język niemiecki, język angielski miałam, także to były moje ulubione przedmioty.
Czyli taka, taką była pani humanistką.
Raczej zdecydowanie.
A przewrotnie zapytam, a co w takiej sytuacji z przedmiotami ścisłymi typu matematyka, fizyka?
<laughs> Matematykę musiałam zdawać na maturze, ponieważ historii nie mogłam. Miałam wybór albo biologia, albo matematyka. No i, i zdecydowałam się na matematykę i zdałam maturę, <laughs> więc, więc, więc nie było źle, ale nie był to mój, to, to nie była moja mocna strona.
Mhm. Mhm.
No poza tym też no, to był, pan profesor Kasperkiewicz był moim nauczycielem, również wspaniały człowiek, przygotował nas do tej matury, więc nie było problemu, natomiast nie były to przedmioty, które, no mówię, były moją najmocniejszą stroną, ani matematyka, ani, ani fizyka, ale do przodu.
Mhm.
<laughs>
Pobyt w liceum to również pobyt w klasie. Często się wspomina te relacje w klasie. Często ludzie mówią o tym, że mija wiele lat, a nadal się spotykamy. Jak to było w przypadku pani klasy?
Nie spotykamy się, powiedziałabym tak często, czy, czy w większym gronie, natomiast przyjaźnie z, z czasów liceum, one są bardzo trwałe. I, i no, moja najlepsza przyjaciółka to jest właśnie przyjaciółka z czasów liceum i, i później wspólnych studiów, także to, to jest taki czas, kiedy, kiedy no to na całe życie, można powiedzieć, znajdujemy sobie bliskie osoby. Natomiast ja nie jestem bardzo towarzyską osobą i, i nie podtrzymuję wielu kontaktów. Właściwie bardziej zależy mi na tym, żeby to była taka głębsza więź, niż żeby było wiele tych znajomości. Więc się z klasą nie spotykałam, ale bardzo dobrze wspominam swoją klasę i relacje w klasie, także
Mhm. Szybko mijał czas w liceum?
szybko mijał czas, ale teraz chyba mija szybciej. <laughs>
Mm, czyli coś w tym jest, że jednak przyspieszyło, tak?
Tak, przyspieszyło.
<laughs>
No to pewnie i, i subiektywne czynniki takie jak mój wiek i to, że życie dzisiaj inaczej wygląda, powoduje, że mam wrażenie, że czas szybciej płynie, ale w liceum też bardzo szybko, niestety.
Mhm. Niestety, no właśnie.
<laughs>
E, szybko płyno, płynie czas w liceum, oczywiście matura, ale przed maturą studniówka. E, no właśnie, jakieś wspomnienia studniówkowe?
Muszę przyznać szczerze, że nie mam ich wiele. Ja kończyłam liceum pod koniec lat osiemdziesiątych. To jest raczej taki siermiężny czas.
Mhm.
Niewielki wybór, jeśli chodzi w porównaniu do dzisiejszych studniówek, więc to była moim zdaniem skromna, skromna okoliczność. W Strzelinie się odbywała. Raczej, no, nawet patrząc no, z punktu widzenia takiego, powiedzmy, kobiecego na, na, na możliwość wyboru stroju, to były <laughs> bardzo ograniczone. Ale no, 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 oczywiście odbyła się studniówka zgodnie z tradycją, z polonezem, z zabawą do, do, do późnej nocy albo do wczesnego ranka i tyle.
No tak. Mhm. Mhm. A później matura.
A później matura.
E, no właśnie, e, jaki poziom stresu?
Poziom stresu wysoki, wysoki. Czasami mi się może nawet śni jakiś, jak mi się śni koszmar, to on ma podłoże <laughs> maturalne.
O! O! O, ho, ho.
Nie chcę straszyć maturzystów, ale no, to jest jeden z pierwszych takich poważnych egzaminów.
<laughs>
Może to jest tak, że wtedy jeszcze no, nie ma, nie ma przyszłości w tym znaczeniu, że nie wiemy, ile jeszcze przed nami różnych stresujących egzaminów, więc on powoduje, e, powoduje stres, ale z czasem pewnie doświadczamy nowych, nowych egzaminów, nowych takich momentów przejściowych i, i to trochę blaknie.
Tak. Mhm. Mhm.
Ale to, to, to bardzo ważny egzamin, bardzo ważny.
No tak.
Decyduje o wielu sprawach, tym, dzisiaj tym bardziej decyduje o, o tym, czy się dostanie na określone studia ktoś, czy, czy będzie musiał, chciał poprawiać, czy będzie szukał innego rozwiązania.
Mhm. Tak.
Ja zdawałam egzaminy wstępne, to troszeczkę inaczej.
No właśnie.
Ja się przygotowywałam do egzaminów, a matura była środkiem do tego oczywiście, ale, ale nie była wystarczająca, żeby dostać się na te studia, na które zaplanowałam. Ale też nie wspominam tego jakoś, no nie wiem jako, tak, tak, że bardzo ciężko, bardzo ciężko przeszło.
Mhm.
No, dzisiaj już niewiele <laughs> pamiętam.
Mhm. Obecnie pracuje Pani ze studentami, też młodymi ludźmi. Ma Pani dla nich jakąś taką radę na stres? Bo tego stresu w życiu jest sporo, a młodzi ludzie są, tak śmiem twierdzić, tak trochę słabo odporni na ten stres. No przecież na studiach są egzaminy. No na, na prawie trzeba się wykazać też umiejętnością mówienia publicznego, wypowiadania się i to jeszcze konkretnego, logicznego. No i jest jakiś, ma Pani jakiś sposób na rozładowanie tego stresu, chociaż częściowo, no bo wiadomo, że może nie do końca się da wszystko tam zlikwidować.
No, tak, określony poziom stresu na pewno też pomaga się zmobilizować, więc to, to wszyscy wiemy, że takim różnym wydarzeniom czy wyzwaniom stres towarzyszy.
Mhm. No tak. Mhm.
E, Trudno powiedzieć, czy mam rady, bo nie jestem w tym zakresie specjalistką. Mogę powiedzieć o sobie, mogę powiedzieć o tym, na co zwracam uwagę, wychowując swojego syna.
Mhm.
Ja myślę, że, że kontakt z przyrodą, zwierzę w domu, przyjaciele nie online'owi i nie, nie na, na, na mediach społecznościowych, tylko prawdziwi, wyjście z domu, parę głębszych oddechów, <laughs> a przede wszystkim poczucie, że się jest dobrze przygotowanym, redukuje poziom stresu.
O. O właśnie, o właśnie.
<laughs>
E, jakie predyspozycje powinien mieć prawnik?
No po tylu latach nauczania i też pracy jako prawnik powiedziałabym, że musi być gotowy do ciągłego uczenia się, czyli to jest osoba, która lubi się uczyć, logicznie myśleć. Nie, nie jest, nikt nie jest w stanie poznać wszystkich przepisów i je pamiętać, więc to jest raczej umiejętność poszukiwania, wyciągania wniosków z obowiązujących przepisów, jak daną sytuację zakwalifikować pod względem prawnym.
No tak.
Musi dobrze umieć pisać po polsku, wbrew pozorom, nie, nie tyle mówić, ile pisać, bo to jest praca jednak na dokumentach i z dokumentami, więc sprawność taka językowa.
Mm.
No i gotowość do, do pracy takiej, no zwłaszcza patrzę też z punktu widzenia pracy naukowej, na wytrwałość, dlatego że, że nagroda przychodzi późno.
Mhm.
To jest praca, która wymaga dużej dyscypliny wewnętrznej i takiego cierpliwego czekania na finał.
Mhm. No tak. Mhm. A jaka specjalizacja prawnicza obecnie króluje? Jest to prawo karne, czy już niekoniecznie?
Chyba nie można powiedzieć, że jest jakaś jedna wiodąca dziedzina prawa, która, która ma większe powodzenie niż pozostałe. Studia prawnicze są studiami po prostu prawniczymi, więc uczymy wszystkiego.
Mhm.
Następnie później część osób wybiera aplikacje prawnicze, więc już się jakoś specjalizuje jako adwokat, radca prawny.
Mhm.
Część osób wybiera karierę sędziego czy prokuratora, notariusza, różne są możliwości, ale część w ogóle nie jest zainteresowana typowym takim korporacyjnym zawodem prawniczym, tylko szuka swojego miejsca gdzie indziej.
Mhm.
Więc jest taka rozmaitość i różnorodność tych dziedzin prawa, że albo trochę szerzej, albo trochę węziej, ale myślę, że to każdy prawnik jest wykształcony w prawie po prostu i, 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 i później szuka dla siebie odpowiedniej dziedziny, niszy.
Mhm. Mhm. Czyli podsumowując, gdyby ktoś z naszych tegorocznych absolwentów wybierał się na prawo, to powinien e, chcieć się uczyć, dużo się uczyć, na bieżąco, czyli całe życie się uczyć i być wytrwałym i się nie poddawać.
Tak? <laughs> Być wytrwałym, się nie poddawać i logicznie myśleć.
Wielkimi krokami zbliża się osiemdziesięciolecie naszego liceum. E, tradycyjne pytanie na koniec naszych wywiadów również zadaję je Pani, e, czy spotykamy się na tych uroczystościach w październiku?
No myślę, że tak. Mówię, jak powiedziałam, nie jestem osobą bardzo towarzyską, ale z takiej okazji na pewno, <laughs> na pewno chętnie przyjdę.
Dziękuję Pani bardzo pięknie. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem była Pani doktor habilitowana Barbara Kowalczyk. Dziękujemy serdecznie.
Dziękuję panu.